Dzisiaj jesteśmy na dożynkach powiatowo-gminnych w kochanej i wspaniałej gminie Drawsko i w miejscowości Pęckowo. Jest to impreza doroczna, która podkreśla rolę trudu rolniczego rolników. To są dożynki, to jest święto plonów, to jest święto, na które rolnicy, nie tylko w naszym powiecie, czekają cały rok, bo to jest uwieńczenie całorocznej pracy rolnika.
W naszym powiecie jest to na tyle ważne święto, że powiat jest rolniczy, można by powiedzieć. Może nie jest tak całkowicie rolniczy, jak gdzieś tam powiedzmy w innych częściach Wielkopolski, ale jest dużo rolników. Jesteśmy powiatem ziemskim w końcu, także tutaj jest to święto bardzo ważne. Rolnicy przywiązują dużą wagę do tego święta. Fajne jest to, że od początku jakby jak powiat zaistniał, dożynki mają taką formułę przejściową, czyli można powiedzieć, że co roku odbywają się gdzie indziej, w innej gminie i to jest najpiękniejsze w tym wszystkim. Wszyscy zawsze się fajnie przygotowują, stroją te wioski, jak widać, także to jest piękne.
Plon pracy rolnika.
Od roku planowaliśmy tutaj dożynki gminne, a po drodze, tak naprawdę w kwietniu bądź w maju, otrzymaliśmy propozycję organizacji dożynek powiatowych, więc zorganizowaliśmy gminno-powiatowe dożynki w Pęckowie. A to jest druga pod względem wielkości miejscowość w gminie Drawsko i też taka bardzo prężna rolniczo, więc pasuje.
Witamy w Pęckowie, naszej wiosce rodzinnej.
Więc staramy się w tych wydarzeniach jak gdyby powodować udział młodych osób, tak jak tej młodej, wspaniałej wokalistki, czy też właśnie obrzędu dożynkowego przygotowanego przez dzieci tutaj z pęckowskiej szkoły, bo to przyciąga rodziców, przyciąga dzieci i powoduje, że oni są tutaj i mam nadzieję się uczą.
Jak najlepsze podziękowania dla rolników za ich ciężką pracę.
Ja mam zięcia rolnika i zależy od pogody, od wszystkiego, a rolnik na to nie jest przygotowany, jaka będzie pogoda, jakie co, tak?
Wszystko zależy dużo od nich, wiadomo, nie? Im więcej, wiadomo, zboża, to więcej chleba.
Takim szczególnym walorem jakby tego wydarzenia dzisiaj są stoiska promocyjne, głównie złożone ze stoisk promocyjnych wszystkich naszych 12 sołectw gminy Drawsko. Na tych stoiskach wsie prezentują swój potencjał, częstują różnego rodzaju przysmakami i trunkami. Myślę, że to między innymi przyciąga, ale też konkursy, które są organizowane czy przez gminę, czy przez powiat, włącznie z tym głównym konkursem na najładniejszy wieniec.
Robimy co roku konkurs wieńców. Wieniec musi być wykonany z tego, co rośnie na polu. Mówimy o zbożu, dodajemy do tego zioła. Te wieńce bardzo mocno są też związane z tradycją taką naszą narodowo-katolicką, tak to jeszcze bym określił. Ja się z tego bardzo cieszę, że ta tradycja jest utrzymywana, przekazywana jest z pokolenia na pokolenie. Jak widać tutaj po ilości osób, które przybyły, to są nie tylko rolnicy, to są nie tylko rodziny rolnicze czy rodziny rolników. To są wszyscy, którzy postanowili dzisiejsze popołudnie spędzić tutaj na właśnie dożynkach powiatowo-gminnych. Jak święto, to święto, a bawimy się do oporu. Gwiazda wieczoru. Zaprosiliśmy zespół Weekend.
Za każdą chwilę z tobą oddałbym to, co najdroższe maleńka, od zawsze jesteś pragnieniem mym. Ja będę cię nosił na rękach. W górę, w górę, w górę, w górę.